Siema, jesteśmy dzisiaj u gospodarza naszej imprezy w klubie Spisz, gdzie rozlosujemy zwycięzcę konkursu na VIPROOM oraz 4 podwójne wejściówki na półmetek Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach. Zacznijmy może od 4 darmowych wejściówek. Pierwszą osobą, która razem z osobą towarzyszącą przyjdzie za darmo, jest Wojciech Pieczka. Druga osoba to Anita Piskosz. Kolejna osoba to Paulina Piątek-Duda. I czwarta osoba Kinga Konstanty. Teraz przejdziemy do rozlosowania naszej głównej nagrody dzisiaj, czyli VIPROOMu. A tą osobą jest Martyna Leszczyńska. Serdecznie gratulujemy i do zobaczenia na imprezie. Na razie.